Ciebie.
Pomożecie? Pomóżcie. Myśleliśmy, że skoro wyrwaliśmy się z tej syberyjskiej bazy, to już będzie spokój. Ale guzik, a nie spokój. Ledwo usiedliśmy po powrocie, a całej reszcie zimowej straży odbiło i zaczęli się na wszystkich rzucać. To zachowanie nie odbiega od tego, co się wyrabiało w bazie. Żaden ze mnie mózgowiec, ale myślę, że to opóźniona reakcja na piorące mózgi promieniowanie prezens. Wspaniale! Więc śpieszymy i szukamy mych towarzyszy. Walka z zimową strażą to nie taka prosta bułka, jak się mówi. Coś o tym wiem, bo do nich należę. Oby tylko dało się ich odławiać po jednym. To są pomagierzy prezens, czyli to chyba dobry trop. Nie mądrzy ludzie. Lepiej spróbujcie udawać martwych. Pozostaje mi tylko was zmiażdżyć. Zdrastwujcie. I to ma być wyzwanie? Ja walczyłem z samym niesamowitym Hulkiem. Dosyć tych płoteczek. Pośpieszmy się po dużą sztukę.
Może zakupy mnie trochę
A więc to wy śmiecie sprzeciwiać się prezes? Przygotujcie się na zniszczenie!
Sasza, moja droga, opamiętaj się! Zwalcz ten szał!
Nie prowokuj, kudłata bestio! Michał, gdzie ja jestem?
Miło, że jesteś, malczyki ponczyki. Wszystko wyjaśnię, jak już ocalimy innych. Na razie spoczywaj. Nie czas spoczywać, gdy inni na nas liczą. Niech no zgadnę. Ciekawicie, czemu mnie nie dotknęła ta radiacja. Ja to zrzucam na swój wysoki indeks masy. A może na miśki to nie działa? Lepiej pytać mózgowca. Stary niedźwiedź mocno śpi. Gdy się zbudzi, będzie zły. No, misio zaprasza. Oj, nie będę teraz dla was przytulasty. Nie jestem zwykłym człekopodobnym misiem. Jestem Ursa Major, nadniedźwiedź. Nic nie powstrzyma potęgi prezens. Lepiej się poddaj, misiu złoty. Nie chcę cię skrzywdzić, Dynamo. Proszę, walcz z tym. Co? Czy on mnie nazwał misiem? Precz stąd, albo cię po prostu zdmuchnę!
Prezens doczeka się swej zemsty! A co ja robiłem? Dobrze was znów słyszeć, towarzyszu. Poczekaj no, został nam jeszcze Aleksi. Teraz tylko uratujemy Red Guardiana i wszystko już za nami. I znowu ta drobnica. Co im tak zależy na bólu? Mi się nie wymkniecie. Położę was spać do wiosny! Naprawdę sądzicie, że podołacie niezrównanej krzepie Ursa Major? To było bardzo drobne co nieco.
Czyli tamci nie dali rady. Cóż, Red Guardian tak łatwo nie polegnie.
Odebrano ci twój umysł, Aleksi. Wyrwij się spod kontroli Prezens.
Ostatni raz cię ostrzegam, Szumowino. Nie wchodź mi w drogę. O moja głowa! Michaił! Co tu się dzieje?
Witamy z powrotem wśród nas, towarzyszu. Pełen sukces, riebiata. Niechętnie zwróciłem się przeciw towarzyszom. No, oprócz Dynamo, bo czasami gra mi na nerwach. No, ale teraz zimowa straż tylko wyliże rany i wróci do służby w pełni sił i z niewypranymi mózgami. Nawet przy mojej sile nie podołałbym sam. Bolszoje spasiba za pomoc. Jeżeli kiedyś będzie trzeba kogoś większego na Kanga, możesz na mnie liczyć.
O, idealny podarek dla satany.
Już prawie czas na mój obchód. Jako księżniczka Wakandy muszę chronić tę ziemię. Obowiązek ten zazwyczaj wypełniam u boku brata, lecz wspomaga on obecnie nasze wojska w walce przeciw Kangowi. W zaistniałej sytuacji inwazja grozi Wakandzie bardziej niż kiedykolwiek. Więc jak zapewne sobie wyobrażasz, patrole graniczne to nie byle zadanie. Jeśli masz nieco czasu, będę wdzięczna za każdą pomoc, jakiej możesz mi udzielić. Chodź więc za mną i pamiętaj, zachowaj ostrożność. Ogólnie rzecz biorąc, Wakanda z radością wita nowych sąsiadów, a większość ludzi współistnieje w pokoju. Tylko nieliczni sprawiają kłopoty. Rozglądaj się za czymkolwiek podejrzanym. Hej, wy tam! Czego tutaj szukacie?
Kto my? Rozdajemy tu darmowe manto.
Z szacunkiem odrzucam tę łaskawą propozycję. Pozbądźmy się ich.
No coś ty, paniusiu? To odmawia darmowych rzeczy. Nie ma żadnych ukrytych kosztów. Jak cię to martwi?
Mam już dość tego gadania.
Dobrze, tu jest czysto. Idźmy dalej. Zaraz. Czy ta góra zawsze wyglądała jak pantera? Dopiero teraz to zauważyłam. Wszystko wydaje się tu spokojne. Coś widzę. O tam! Poddani Kanga! Nie ma potrzeby ich przesłuchiwać. Po prostu ich zniszczmy. Problem rozwiązany. Lepiej się pospieszmy. Spójrz, o tam! To oficjalny polerowacz pomnika pantery. Jak się masz, Tylindo?
Wszystko dobrze, Shuri. Idę tylko po pastę do polerowania.
Byle tak dalej, Tylindo. Chodź, musimy spieszyć dalej. Czy to znowu wojska Kanga? Czas je pokonać. Przeklęte istoty! Czemu wciąż nas atakują? Kang umie chyba tylko rządzić poprzez strach. No dobrze, strach i podróże w czasie. Jak widzisz, czasami dość sporo się tu dzieje. Ale to już prawie koniec. Stać! Kim jesteś?
A jestem tylko hortikulturystką. Przybyłam tu zobaczyć wakandiańską florę.
Rozumiem. Lepiej nie dotykaj fioletowych kwiatów. Dostaniesz wysypki.
O! Dzięki za radę.
Kolejna grupa obcych. Czego tu szukacie?
No na pewno nie przybyliśmy tu, żeby kraść jakieś wibranium.
Ech, ona nam chyba nie wierzy! Czas na plan B!
Złodzieje! Przegnam was z tej krainy!
A podobno Czarnej Pantery miało nie być w domu.
Chodziło mi o tę drugą! Zapomniałem o zapasowych!
Hej, byle choć zdrowie było. No nie.
Czarna Pantera powraca.
To już wszyscy? Zatem idźmy dalej. Wszystko wydaje się tu być w porządku. No i powracamy! Wakanda powinna mieć zapewniony dzień spokoju. Mam nadzieję, że podobała ci się ta udawana wycieczka po kraju. Czy może po tym, co z niego zostało? Może uda mi się urządzić ci prawdziwą po pokonaniu Kanga i przywróceniu światu normalności. A do tego czasu proś mnie o pomoc, kiedy tylko zechcesz.
O, idealny podarek dla satany.
I znowu się władowaliśmy w dziwaczną sytuację, Bessie.
Niech zgadnę. Dziwisz się, że Blade, sławny półwampir i łowca wampirów, zadaje się teraz z krową wampirem. Uspokój się, Bessie, teraz ja opowiadam. Wszystko się zaczęło, jak świat obrócił się do góry nogami. Obudziłem się obok złotej, magicznej butelki z mlekiem.
Jak to nas znaleźli? Wybacz, ale opowieść musi poczekać. Zajmijmy się tymi oprychami. No, to mogłaś coś wcześniej powiedzieć. Zamiast patrzeć, jak gadam bez sensu i wpadamy w pułapkę. Jak ci idzie, Bessie? Pamiętaj, nie możemy tu przegrać. Stawka jest zbyt duża. Po prostu zazdrościsz, że lepiej mi idzie.
Oby tylko...
No, to jak nazwiemy nasz duet? Może ciastko z mlekiem? Ja byłbym ciastkiem, rzecz jasna. No co ty? Cheeseburger stawiłby większy opór. O, racja, przepraszam. Przynajmniej nie jest tak źle jak wtedy, co... Coś ty powiedziała. No dalej, powtórz to, słucham. Powiedziałem, powtórz to. No dobra, to już chyba wszyscy. Rany, od kiedy stworzyliśmy drużynę z Bessie, przeżywamy jedną przygodę za drugą, a każda jest coraz bardziej wariacka. Na przykład przed samym twoim przybyciem. Zresztą <laughs> Bessie opowie to lepiej. No i wtedy wzięliśmy przeklęte szmaragdy i uciekliśmy najbliższym skuterem z nawiedzonego zamku. I proszę, jesteśmy. No nic, dzięki za pomoc z tymi wszystkimi oprychami. Jeśli potrzebna ci będzie asysta ciastka z mlekiem, po prostu zawołaj. No dobrze, dobrze. Tylko ciastka. Widać, do zaimponowania mleku trzeba czegoś więcej.
Od czego mam w ogóle zacząć? Załatwisz jeden raz jakiejś paniusi pizzę i nagle jesteś ekspertem od ich szukania. Pani Katerin myśli, że nie mam do roboty nic lepszego niż przynoszenie jej jedzenia. I to nie byle jakiego. Najlepszej pizzy w Chronopolis. Nie ma to jak presja. Ten świat jest tak wielki, że na pewno są tu dziesiątki pizzerii. Świetną sprawą byłyby jakieś degustacje pizzy z całego globu. Tyle, że nikt nie znajdzie czasu na realizację takiego szurniętego przedsięwzięcia, prawda? Poważnie? Ha! Będę mieć u ciebie dług.
To były szkolenia z programu.
Najlepsza pizza w Chronopolis. Nie słuchaj, jak ktoś ci powie, że jest inaczej.
A, nikt nie powiedział, że tak znienacka pojawi się kolejka jednotorowa.
Najlepsza pizza w Chronopolis. Nie słuchaj, jak ktoś ci powie, że jest inaczej.
Ktokolwiek, jakkolwiek!
Ścieżki rozwoju.
Najlepsza pizza w Chronopolis. Nie słuchaj, jak ci ktoś powie, że jest inaczej.
Ale gdzie one do kaduka polazły?
Czy Rahat Kid znalazł już ten łażący totem? <laughs> Ten to ma dziwne hobby.
Tu jest najlepsza pizza w Chronopolis. Nie słuchaj, jak ktoś ci powie, że jest inaczej.
Nova Corps to chyba dość groźna bestia. Mam nadzieję, że zna...
Najlepsza pizza w Chronopolis. Nie słuchaj, jak ktoś ci powie, że jest inaczej.
Najlepsza pizza w Chronopolis. Nie słuchaj, jak ktoś ci powie, że jest inaczej.
Czy kogoś z twojego otoczenia zainfekował symbiont? Zadzwoń do służb symbiotycznych.
To najlepsza pizza w Chronopolis! Nie słuchaj, jak ktoś powie ci, że jest inaczej.
Najlepsza pizza w Chronopolis! I nie słuchaj, jak ktoś ci powie, że jest inaczej.
Czy to dziwne, że mam ochotę na lody?
Widziałem, jak małpa walczyła tu z bałwanami. Może
O rany, to się nazywa dużo pizzy. Nikt się nie umywa do twoich umiejętności szukania jej. Powinno jej być aż nadto, żeby stworzyć zestaw degustatorski dla pani Kateriny. I pewnie spowodować u niej jakąś żywieniową śpiączkę. No ale tak to już z pizzami bywa. Tak czy inaczej, dzięki za pomoc. Daj znać, jak trafi się okazja, to się odwdzięczę.
O, idealny podarek dla satany. Oby się ucieszyła.
Prosimy zdeponować wibranium w nowoczesnym, aprobowanym przez... Witamy w terminalu odzyskowym wibranium wersja 2.4. Po przeprogramowaniu przez najbłyskotliwsze umysły, urządzenie ponownie służy dostarczaniu utraconego wibranium. Super. Powiedz tak, aby włączyć protokół poszukiwawczy. W innym wypadku powiedz nie i wróć później. Zmierzaj w kierunku oznaczonych na radarze próbek wibranium.
Jeśli jest coś, co może zepsuć wakacje, to brak dostępu do filiżanki dobrej herbaty. Gdzieś sprowadziłam z Nueva Jorku takie wyposażenie.
Systemy aktywacja. Okej, to pokażmy, co potrafimy.
Witaj.
Ruszaj ku chwale Wakandy. Skanowanie depozytu wibranium. Depozyt przyjęty. Uruchomiono protokół wdzięczności. Lud Wakandy dziękuję ci. Mamy nadzieję, że wkrótce ponownie wesprzesz program odzysku wibranium.
Znaczy, hej!
Przyjemnie widzieć, że Shuri...
A więc to ty pomagasz Wakandzie. Zaraz przestaniesz się wtrącać. Nikt cię nie chce tutaj widzieć. Opuść to miejsce. Wierni sojusznicy, do mnie!
Ha! Więcej dusz do przejęcia.
Myślisz, że zdołasz mnie pokonać? <laughs> Żałosne. Przywódca w niebezpieczeństwie! Do ataku! Do ataku! Wierni sojusznicy, do mnie! Gdy się ciebie pozbędę, Wakanda będzie moja!
To dłoń! To na pewno dłoń! Nikt inny by nie usnuł tak niecnych knowań!
Przywódca w niebezpieczeństwie! Do ataku! Do ataku! O, trzeba było wziąć więcej kotów.